Dzień dobry, cześć. W kolejnym odcinku Zapytaj Eksperta Michał Gumiński, Krzysztof Kłępa.
Dzień dobry.
Znacie go z poprzednich odcinków, dzisiaj będzie mi pomagał w nieco innej scenerii. Ostatnio gościliśmy Was na budowie, gdzie pokazywaliśmy systemy hydroizolacji, pokazywaliśmy systemy klejenia płytek, naprawy podłoża, gruntowania, właściwego przygotowania. Dzisiaj zmieniamy tematykę. Dzisiaj będzie szybki odcinek. Dlaczego szybki? Dlatego, że materiał, który będziemy pokazywać, jest szybki. Często klienci, zwłaszcza inwestorzy, chcieliby na budowie osiągnąć swoje rezultaty na trzy sposoby. Po pierwsze, chcieliby to zrobić szybko, tanio i dobrze. Mówi się, że jeżeli ktoś chce szybko i dobrze, to nie może być tanio. Jeżeli ktoś chce dobrze i tanio, to nie może być szybko i tak dalej, i tak dalej. Pokażemy Wam dzisiaj materiał, który faktycznie dobrze jakby szybko pracował. Dlaczego? Dlatego, że SIKA Monotop 108 Waterplug, bo o nim dzisiaj będziemy mówić, to materiał do akcji specjalnych. Akcji specjalnych pod tytułem przeciek. Taki prawdziwy przeciek wody, nie problem z wilgocią czy jakiś chwilowy problem z wodą, tylko taki realny przeciek, który mamy czy w murze, czy w jakimkolwiek zbiorniku wodnym, który chcemy zatamować. Zwykłą zaprawą nie osiągniemy tego rezultatu, dlatego że woda będzie wypłukiwała bardzo szybko cement, no i z tej zaprawy niewiele zostanie. SIKA Monotop 108 Waterplug jest zaprawą tamponażową, jest zaprawą zaprojektowaną do szybkiego wiązania. Kiedy ja mam na myśli, czy kiedy ja mówię szybkie wiązanie, to mówimy tutaj o 60 sekundach wiązania początkowego, tego kiedy już możemy odłożyć rękę, jak zaraz będziemy pokazywać na doświadczeniu, a całkowite wiązanie materiału to 80 sekund. W związku z tym tutaj musimy naprawdę wiedzieć, co robimy. Czyli po zmieszaniu tej zaprawy, kiedy zaraz Krzysztof ją nam przygotuje, naprawdę musimy wiedzieć, co chcemy zrobić, bo tutaj nie ma czasu na zastanawianie się. Czyli jest przeciek w miejscu A, przygotowuję zaprawę i natychmiast tam pracuję. W jaki sposób przygotowujemy się do wykonania zadania? Po pierwsze, zauważcie, że Krzysztof ma założone rękawiczki. Dlaczego? Dlatego, że ta zaprawa wywołuje natychmiastową reakcję chemiczną, w związku z tym temperatura tej zaprawy, w związku z tym, że ona szybko ma związać, rośnie bardzo szybko. W związku z tym rękawiczki ochronne, aby nie podrażniać skóry, są tutaj absolutnie konieczne. Krzysztof, rozpocznijmy mieszanie naszej zaprawy.
Tak jak powiedziałem wcześniej, zaprawy używamy do tamowania przecieków. Tak należałoby, tak nazywamy dzisiejszy odcinek, czy jest tytuł odcinka, jak zatamować przecieki. Jeżeli chcemy na przykład wykonać jakąś hydroizolację w miejscu, gdzie mamy problem z takim przeciekiem, to jest to również znakomity materiał do tego, żeby sobie z czymś takim poradzić. Tutaj zauważmy, że Krzysiu po prostu formuje tą zaprawę, można powiedzieć tak, taką kulkę do zatamowania tego przecieku. Kiedy przeniesiemy się do naszej donicy, która wypełniona jest w pełni wodą, czyli jakieś ciśnienie tej wody tutaj możemy zaimitować. Zobaczymy i też z zegarkiem w ręku. Krzysiu, daj mi sygnał, kiedy mam tak
Wyjąć korek. Poczekaj momencik, muszę rozrobić.
odbezpieczyć nasz zawór.
Rozrabia się tak jak ciasto.
Ok, chwilkę mieszamy tą zaprawę. Jak widzimy, mieszanie jest takie bardzo, bardzo proste. Ok, proszę bardzo. W jaki sposób wygląda tamowanie. No i teraz odliczamy te wspomniane 60 sekund. Zaprawa już wiąże. Zaprawa w momencie, kiedy jest wymieszana, już zachodzi reakcja chemiczna. Te składniki, które są w niej zawarte, mają spowodować, że ten przyrost wytrzymałości, to wiązanie jest, można powiedzieć, natychmiastowe, bo 60 sekund, no takich zapraw na rynku zwyczajnie nie ma. Powiedziałem, że 80 sekund to jest już końcowe, ostateczne wiązanie tego materiału. No nawet Krzysiu się troszkę pospieszył, natomiast nie ma z tym absolutnie żadnego problemu. Jak widzicie, przeciek jest zatamowany i możemy przystępować do następnych prac, lub jeżeli takim moim rezultatem do osiągnięcia było po prostu zatamować i to zostawić, to nie ma żadnego problemu. Jeżeli mam dalsze prace do wykonania, to po tych 80 sekundach na dobrą sprawę mogę działać dalej. Tyle chciałem Wam pokazać. Szybki temat, bo szybko wiąże i szybkie zadanie, jeżeli chcemy szybko, po raz kolejny powtórzę, zatamować przeciek, to jest to SIKA Monotop Waterplug 108. Za dzisiaj w szybkim odcinku z szybką zaprawą bardzo Wam dziękuję. Widzimy się w kolejnym z innym tematem. Dzięki, pozdrawiam. Dzięki, Krzysiu.
Dziękuję.